Hej, hej, jestem Michael, a to jest... W sumie mogę powiedzieć, że G T A Online, bo faktycznie jesteśmy w tej grze teraz, ale to jest tylko szybkie info. Informuję was, co dalej. Otóż wracamy na pełnej, dużo filmów będzie. Na pewno, znaczy, na pewno nie zmieniam regularności, daję będą filmy. Czy będą filmy raz w tygodniu? Przejdźmy do tego później. Otóż, dlaczego zrobiłem sobie przerwę? Z prostych powodów. Pewnie nieraz to powtarzałem, ale powtórzę to jeszcze raz. Zrobiłem sobie po prostu przerwę. W międzyczasie zacząłem grać też w inne gry. Przeszedłem podstawkę Dying Lighta. Mam The Following. Także, ale The Following jeszcze nie skończyłem. Grałem też taką jedną grę, którą chciałem kiedyś na kanał wpuścić, ale stwierdziłem, że nie. Też myślę, czy z tego, z tej gry nie zrobić innego nowego kanału. Chodzi mi oczywiście o Dead by Daylight. Dużo w to gram od końca tamtego roku. Jakoś w połowie tego roku udało mi się wbić Opala jeden. Jeśli ktoś nie wie, co to jest Opal jeden, to jest w ogóle, jeśli ktoś nie wie, co to jest w ogóle Dead by Daylight. Dead by Daylight polega na, to jest survival game. Polega na tym, że jest czterech survivorów, jeden killer. Zadaniem killera jest wybicie wszystkich survivorów. Zadaniem survivorów jest ucieczka, ucieczka przed killerem przez bramę. A żeby tą bramę otworzyć, trzeba zrobić cztery geny. Nie powiem, że jestem dobry w tę grę. Jestem tak średnio. Mam prawie osiemset godzin w tej grze. No i jakoś trzyna-, to było przed resetem rank. Oczywiście rank jest na trzynastego resetowany. Nie wiem dlaczego. Wiem z twórców. No ale takiego trzynastego czerwca z Rexem, którego też pozdrawiam, może to ogląda, pomógł mi. Pomógł mi przy tym, żeby wbić jak Opal jeden. Ogólnie jakby ktoś nie wiedział, co to jest Opal jeden, Opal jeden to jest najwyższa ocena w grze dla surwa oraz dla killera. Na surwa łatwo wbić, chociaż zależy na kogo się trafi, jakiegoś killera, jakie są surwy, bo nieraz jest tak, że są nieogarnięte, niektóre trollują, nieraz, a nieraz jest jakiś killer tryhard.
Miesza, miesza, bo rozgadałem się na inny temat, a temat jest temat kanału. Otóż, tak jak mówiłem, wracamy. Do następnej środy, oczywiście, środa, godzina szesnasta, stoimy przy godzinie szesnastej, myślałem, żeby zmienić na siedemnastą, ale stoimy przy godzinie siedemnastej. I ogólnie y, chyba wracam do systemu starego, czyli dwa filmy w tygodniu, czyli środa i piątek. Jeszcze zobaczymy, czy w tym tygodniu jeszcze będzie odcinek, chociaż wątpię. Główna seria, te różne misje z D L C, czasem jakiś biznes, chociaż biznesów to praktycznie nie ma na, u mnie na kanale, rzadko, czy w ogóle tego nie, nie ruszam, ale przy tym D L C, co było ostatnio, to akurat mam okazję, żeby to ruszyć. Jest kilka materiałów, które będą na temat zmian w napadach i nie tylko. Z takiej waszej informacji to teraz nie wiem, czy to powiedzieć, bo jedna seria już jest nagrana, już częściowo, ale drugą myślę, żeby wprowadzić. Nie będę na razie zdradzał, co to jest. Obydwie rzeczy są z G T A Online. Wraca też seria taka jedna. Wróciliśmy do tej gry. A żal było mnie skończyć. A, nie powiedziałem, dlaczego była przedłużona przerwa. Otóż y, przerwę planowałem skończyć y, albo ósmego sierpnia, albo piętnastego sierpnia. Y, niestety film, który chciałem wpuścić jako pierwszy, bo to jest na temat nowego D L C, misję. Niestety y, program, który montowałem, zbabrał mi film w całości i dlatego żeśmy dopiero to nagrali dzień wcześniej. Teraz jak to nagrywam, to pewnie jest jakoś tydzień po. Jeśli o czymś zapomniałem, to po prostu dam w opisie albo w przypiętym komentarzu. W ogóle teraz zauważyłem, że większość youtuberów robi takie, takie poważne filmy, ubierają się na czarno i na fotelu, więc ja też, też to stwierdziłem, że zrobię. No więc, więc oczywiście to byłem ja. Do następnego odcinka i hejo.